W czasach, gdy z każdej strony ktoś zabiega o naszą uwagę, reklamy, reklamy w mediach, billboardy na ulicach, czy osoby zaczepiające nas wokół, dzwoniące do nas, piszące maile, uwaga staje się coraz ważniejszym atutem w sprzedaży i jest coraz bardziej pożądana. W tym nagraniu pokażę Ci sposoby, siedem sposobów, jak przykuć uwagę swoich klientów lub jak pozyskać tą uwagę. Żyjemy w czasach, gdzie z każdej strony ktoś zabiega o naszą uwagę. Idąc ulicą, masz plakaty, billboardy, wystawy sklepowe, neony. Wszyscy próbują pozyskać naszą uwagę. Nie inaczej jest z klientami. W tym nagraniu pokażę Ci sposoby, jak pozyskać uwagę klienta, dlatego że to uwaga dziś jest jednym z najważniejszych czynników, który decyduje o sukcesie sprzedaży lub jego braku. Wysnułem śmiałą tezę, że uwaga decyduje o sukcesie sprzedaży lub jego braku i postaram się w tym nagraniu trochę tą tezę obronić oraz pokazać Ci, w jaki sposób przykuwać uwagę swoich klientów. Dlatego, że dzisiaj mamy czasy, gdzie zwróćcie uwagę, z każdej strony jesteś bombardowany różnymi komunikatami. Telefon dzwoni non-stop z różnymi ofertami. Na maila przychodzi pierdyliard informacji. Odpalasz media społecznościowe. Dzisiaj każdy portal, na który wejdziesz, zawiera posty sponsorowane. Później idziesz ulicą, wszędzie każdy zabiega o Twoją uwagę i dokładnie tą samą sytuację ma klient. Dlatego też uwaga decyduje o tym, determinuje to, czy klient będzie w ogóle rozważał zakup od Ciebie, czy nie. A to, czy ją pozyskasz lub tego nie zrobisz, w dłuższej perspektywie przełoży się na Twoje wyniki sprzedażowe, a co za tym idzie finansowe. Dlatego jestem zdania, że najważniejsze, co dzisiaj klient może dać nam od siebie, to jest swoją uważność. Dlatego, że widziałem niejednokrotnie, gdzie klient rozmawiając ze sprzedawcą, równocześnie mówi, e, dobra, to niech, niech pan tam mówi, tak, tak, no mów, mów, mów śmiało, to niech pan mówi. Albo rozmawia tu z tobą, a tu coś klika na klawiaturze. Tak to dzisiaj wygląda. I dlatego uważam, że klient, który daje ci uważność, daje ci już dzisiaj tak dużo, że bardzo mocno zwiększasz swoje prawdopodobieństwo sprzedaży. I idąc za tym ciosem, twoim zadaniem jako sprzedawcy jest nieustannie próbować pozyskiwać uwagę swoich klientów. Dokładnie tak samo jak rolą dzisiaj marketingowca jest to, aby właśnie przykuwać komunikatami uwagę, a następnie próbować tą uwagę przekuć w sprzedaż. Identycznie wygląda sytuacja sprzedawcy. Zatem jak pozyskiwać uwagę klientów? Sposób pierwszy, w jaki możesz próbować przykuć czyjąś uwagę, uważność, i to może działać zarówno kiedy chcesz zainicjować rozmowę lub kiedy rozmowa traci już swoje sedno i musisz na nowo uwagę klienta pozyskać, to jest rzuć jakąś nowinkę lub news związany bezpośrednio z branżą. Dlatego, że tutaj zadziała mechanizm luki informacyjnej, a jeżeli luka informacyjna działa, ja jeszcze o niej będę mówił w dalszej części tego nagrania, luka informacyjna jest niczym innym jak koniecznością naszego mózgu uzupełnianiu wiedzy. I teraz, kiedy łapiemy się na tym, że dociera do nas komunikat, w jaki sposób coś zrobić, albo czy, jak, czy wiemy, jak coś zrobić, albo czy wiemy, dlaczego coś zrobić i my tego nie wiemy, z automatu chcemy tą wiedzę uzupełnić. Dlatego pierwszym sposobem będzie rzucenie klientowi newsa branżowego i to również może działać właśnie w sytuacji, w której jesteś już w rozmowie, rozmywa się uwaga klienta. Możesz za, na chwilę zrobić taki, taki zwrot tej rozmowy, rzucając jakiś news związany z branżą. To będzie wymagało od Ciebie odpowiedniego przygotowania. Drugie to jest zrobienie czegoś niestandardowego. I tutaj mam piękną historię, kiedy pewien człowiek, kiedyś byliśmy ze znajomym na rozmowie handlowej w sprawie szkoleń w firmie, która produkuje i spreje, które imitują kostkę brukową i marmur. No i pani z H R, siedzieliśmy w czwórkę, ja, mój kolega i prezes i pani z H R. Pani z H R opowiada, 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 ten prezes już taki znudzony w pewnym momencie, my już mówiąc wprost trochę też. I w pewnym momencie prezes wychodzi, wchodzi z powrotem do sali, otwierają się drzwi, mieli taki wielki stół szklany, a on rzucił kostkę brukową, kurę, która spadała na ten stół. Możesz sobie tylko wyobrazić naszą reakcję. Mój kolega zdążył spieprzyć za tapczan, na którym siedzieliśmy, w sensie za kanapę, a ja w tym czasie tylko zwinąłem się w żółwika. Po czym spadło, to zrobiło takie pstryk, pstryk, pstryk. Okazało się, że to był kawałek styropianu pomalowany ich sprayem, a on na nas spojrzał i powiedział, no i to właśnie robimy. I zrobił coś na tyle niestandardowego, że do dzisiaj ta prezentacja oferty to jest jedna z prezentacji, którą najczęściej opowiadam na moich szkoleniach sprzedażowych. Notabene nawet mam ten kawałek styropianu, dlatego że poprosiłem tego człowieka, czy ja po prostu mogę to zabrać. Mega mi się to spodobało, dlatego zrobienie czegoś niestandardowego od czasu do czasu może ponownie przykuć uwagę naszego klienta. Powiązane z niestandardowym, ale trzecia technika to jest technika konfuzji. Teraz wyobraź sobie taką sytuację, że podchodzę do ciebie, podaję ci rękę, podnoszę ją do góry i idę sobie w cholerę. Twoja głowa jeszcze chwilę dochodziłaby do tego, co przed chwilą się wydarzyło, dlatego że nasza głowa w tym momencie próbuje sobie zracjonalizować, co przed chwilą się stało i konfuzja to jest zrobienie totalnie czegoś, czego nasz klient się nie spodziewa, na co nie jest przygotowany. I konfuzja pomaga nam w tym, że klient nie ma gotowego zmylenia. Konfuzja dobrze sprawdza się w sytuacji, kiedy wykonujemy chociażby zimne telefony czy zimne wizyty, bo wówczas ta głowa naszego klienta, czy nasz klient jest przygotowany na, on już ma gotową listę zmyleń, o których odeślę Cię po tym nagraniu do, do nagrania, w którym mówiłem o zmyleniach. Już ma wyćwiczone te reakcje, dlatego jeżeli zrobisz coś niestandardowego, zastosujesz zabieg konfuzji, istnieje większe prawdopodobieństwo, że klient cię tak łatwo nie spławi. Czwarta technika to jest właśnie luka informacyjna. I teraz dla przykładu, wykonując zimny telefon, mógłbyś zapytać klienta: dzień dobry panie Marku, czy dzwonię tylko zapytać, czy widział pan już najnowszy raport, albo najnowsze dane, albo sposób, w jaki coś zrobić? I wtedy działa właśnie ta luka informacyjna, czyli klient mówi sobie, kurczę, nie wiem tego, muszę tą wiedzę jak najszybciej uzupełnić. Piąta technika, znana, podobno znana, natomiast wiele osób dalej jej nie wykorzystuje, to jest hak na uwagę. Hak na uwagę to jest nic innego jak powiedzenie lub skonstruowanie takiego sformułowania, które przykuje uwagę naszych odbiorców. I teraz zwróćcie uwagę, że była taka moda w pewnym momencie, że w reklamach radiowych, nie powiem której, której firmy, ale było tak, że początek tej reklamy zaczął się pilne. I to słowo pilne powodowało, że my na chwilę łapaliśmy na tym uważność. Dlaczego? Dlatego, że słowo pilne Czy sformułowanie pilne kojarzy nam się z tym, że to jest coś ważnego, na czym musimy się skupić. I dokładnie tym jest hak na uwagę, czyli rzuceniem klientowi takiego sformułowania. Na tym najczęściej pracujemy na warsztatach ze sprzedaży telefonicznej, gdzie pokazuję ludziom, jak ułożyć pierwsze zdania, żeby klient chciał z nami rozmawiać, żeby nie było tego magicznego dzień dobry, nazywam się Patryk Jasiński, dzwonię z firmy tej i tej, nasza firma ble, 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 ble. I wygląda to w taki sposób, że klient już po chwili chce się rozłączyć. Szósta technika to pokaż klienta na jego zdjęciu klasowym. Zdjęcie klasowe to nic innego, jak po prostu odwołanie się do czegoś, co dotyczy klienta. Ta technika nazywa się tak, ponieważ gdybym Ci pokazał zdjęcie z Twojej szkoły średniej, to pierwszą osobą, którą szukasz na tym zdjęciu, jesteś Ty, a dopiero później jest, o Jezu, zobacz, jak się Basia upasła, a taka ładna dziewczyna była. Po prostu jesteśmy egocentrykami i dlatego zawsze szukamy najpierw na takim zdjęciu siebie i klient też chce siebie widzieć w pierwszej kolejności. I tym właśnie jest technika pokazania klienta na jego zdjęciu klasowym. Czyli nawiązując do tej techniki, możesz zahaczyć o coś, co widziałeś u klienta, gdzie spotkałeś klienta, coś, z czego możesz pochwalić klienta, na przykład gratuluję wsparcia tej i tej zbiórki, albo gratuluję świetnego stoiska na targach, naprawdę zrobiło wrażenie. I siódma technika, ona działa wtedy, kiedy tracisz kontrolę nad rozmową w trakcie rozmowy, widzisz, że uwaga klienta się rozmywa, warto od czasu do czasu obrócić na chwilę rozmowę i zahaczyć o coś, co interesuje klienta. W szczególności jeżeli jesteś na spotkaniu bezpośrednim, ludzie bardzo mocno się uzewnętrzniają. Dla przykładu, jak jestem u siebie w biurze, przed sobą mam Lego. A dlatego, że jestem wielkim fanem Lego, tu jeszcze mam jakieś zestawy nieposkładane trochę dalej. I teraz jak to działa w praktyce? Gdyby ktoś chciał na nowo przykuć moją uwagę, mógłby spojrzeć na chwilę na ten zamek i powiedzieć, o kurde, nie widziałem tych zamków, ale ma pan świetne zamki z Lego, nie? I już momentalnie wchodzimy na chwilę na gaduchę na Lego. A pamiętajcie, że ludzie lubią rozmawiać o tym, czym się interesują, więc jeżeli pojawi się coś, co interesuje twojego potencjalnego klienta, coś, co jest w, w kręgu jego zainteresowań, dla przykładu będzie miał medale, dyplomy, zabiegi jakieś ostatnie, to ty już jesteś w domu. I daj znać w komentarzu, jakie jeszcze masz sposoby, żeby przykuwać uwagę swoich klientów. Tutaj mignie Ci teraz nagranie o zmyleniach, obiekcjach i uwarunkowaniach. Także ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnym i do zobaczenia. Cześć!